Siema, siemaneczko i lecimy z paczkami. Czego się nie robi dla rozwoju firmy. I lecimy. Późno, bo późno, ale no tak sobie wybrałem. Cyk.
To żółte. I to żółte kliknij.
Pyk. Otwórz. Jest! Aha. I leci tutaj obraz z gadżetami. Pierwszy. Pyk. Teraz lecimy następny.
Nie.
No i siema, siemanko i lecimy następny. Cyk. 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 Coś się ten. Otwórz. No i to jest to, mordeczki. Leci tam. No nie, kurna, no jestem... I pyknij i jest okej. Sprawdzę, żeby nie ukradli. I to była ta. Dobra, jest okej. No i tak to się leci tematy dla rozwoju firmy. Lecimy z paczkami, także gadżeciki można zamawiać. Mistrzu tu będzie latał z tym. Siema, siema, siemanko.